Dzień dobry kochani, ja jestem Iza i dzisiaj witam Was z gościem.
Dzień dobry, tutaj Nikola z kanału doktor Book.
E, nagrywamy dzisiaj dwa filmy, tak naprawdę takie same, ponieważ zarówno u mnie, jak i u Nikoli zobaczycie e, propozycje książek na jesień, tak żebyście mieli więcej polecajek w dwóch różnych miejscach. E, będziemy nagrywały u nas po cztery książki ode mnie i cztery książki od Nikoli. I dodatkowo mamy jeszcze jedną rzecz, a mianowicie wybieramy sobie po jednej książce do przeczytania. Ja u siebie powiem o książce, którą wybrałam dla Nikoli, a Nikola u siebie powie, co wybrała dla mnie.
Owszem.
Więc myślę, że możesz zacząć, z racji, że jesteś gościem.
O matko. To wiesz co, to ja u ciebie powiem o tym, co chciałaś oszukać.
A, to jest bardzo dobry pomysł. <laughs>
Dlatego, że mam tutaj hrabiego Monte Cristo, którego Izunia jeszcze nie skończyła czytać. Czy ty skończyłaś, skończyłaś pierwszy tom?
Y, tak, jestem w połowie drugiego.
To najpiękniejsze przed tobą.
A, to nie, niedobrze.
Najpiękniejsze, naj, najtrudniejsze, najmocniejsze przed tobą. Um, to jest trochę taka... To jest historia całego życia jednego człowieka. Właśnie hrabiego Monte Cristo, który sobie ten przydomek nadaje dopiero tak naprawdę po dziesięciu latach, mm, czy nawet więcej, e, samej powieści, dlatego że my tutaj obserwujemy jego życie od momentu, kiedy em, zostaje źle bardzo potraktowany przez bliskich, bliskie mu osoby, to znaczy znane mu osoby, może, może w ten sposób, e, i trafia do więzienia.
Mhm. Mhm. W bardzo młodym wieku, bo chyba ma lat dziewiętnaście, z tego co pamiętam.
Tak, dokładnie. Jest bardzo młody, bardzo dobrze. On się w ogóle zapowiadał jako, jako człowiek, jako e, obywatel, no ale niestety zostaje oskarżony o coś, czego tak naprawdę nie zrobił.
Mhm.
I musi odsiadywać karę, która jest, nawet nie wiem, czy ona tam nie była dożywociem.
Y ona nie była w ogóle powiedziana, jak długo on chyba ma siedzieć w tym więzieniu, on po prostu ma tam siedzieć.
A, okej, no właśnie.
W sensie on nawet chyba, on nie miał nawet procesu, tylko po prostu trafił do tego więzienia, nie miał możliwości nawet z nikim tego skonsultować, dlaczego on tam siedzi i na jak długo.
Tak.
Więc tak.
Tak, dokładnie, bo to też jest dosyć istotne, że on nie za bardzo nawet, nie, nie było żadnego procesu, to nie tak, że ktoś go skazał dosłownie, tylko po prostu um, popełnił, popełnił e, najgorszą zbrodnię, jaka mogła być popełniona w tamtych latach.
Mhm.
To jest powieść z osiemnastego wieku?
Chyba osiemnastego.
No, coś takiego. E, także Izunia, Izuni się podoba się?
Mi się bardzo podoba. Ja mówiłam w, właśnie w filmie z T B R-em do końca roku, bo tam wrzuciłam właśnie drugi tom hrabiego Monte Cristo, że jak się czyta opis, że to jest książka o zemście, to wiecie, książka o zemście jako jakie sformułowanie nie brzmi wcale aż tak.
Nie brzmi.
A ona jest taka monumentalna i jest taka potężna, że ja po prostu to czytam i mam takie...
Jest.
I ja po prostu nie wiem, ile tam wątków się jeszcze połączy i to jest niesamowite. Nie wiem, czy kiedykolwiek czytałam taką właśnie bardzo pokreśloną, jeśli chodzi o relacje, książkę.
Mhm. Mhm. To jest dosłownie jak ten mem taki, gdzie próbujesz wytłumaczyć coś swoim bliskim.
Tak, tak. Albo masz y, tą policyjną tablicę z tymi wszystkimi y, czerwonymi linkami do połączenia kropek.
Tak, tak. Tak, dokładnie.
To jest dokładnie to. Więc y, mam nadzieję, że mi się spodoba, bo tak jak mówiłam, mam ją na, na T B R-ze moim.
Hihi. E, ja swoich książek fizycznie nie mam, a nie chciałam zabierać ich od Nikoli, bo też nie wszystkie ma. E, dodatkowo my...
Impossible!
Prawda? Dodatkowo my też nie wiemy nawzajem, co mamy na liście.
Tak.
W sensie ja coś tam podejrzałam u Nikoli, ale ja mam listę i chciałabym zacząć od książki, którą chciałabym, żeby Nikola przeczytała i wiem, że z tego chyba, co mi się wydaje, jej nie masz w ogóle.
Ale ja nic nie wiem.
Bo słuchajcie, to jest mój ulubiony zbiór opowiadań grozy ever. Taki forever ever ulubiony, który był chyba w ulubieńcach poprzedniego roku. E, I nawet jeżeli nie lubisz innych książek tej autorki, młodzieżowych, to, to ci się na pewno spodoba i to są Domy i inne duchy Marty Bijan.
O no!
Tak! Wiecie dlaczego? Bo ja nie do końca wiedziałam, czego się spodziewać, ale umówmy się, to jest potwierdzone. Nawet osoby, które kompletnie nie są fanami jej książek młodzieżowych, uważają, że ona najlepiej operuje horrorem, a to jest zbiór opowiadań, który kompletnie nie jest dla młodych czytelników.
To prawda.
To jest na sto procent osiemnaście plus.
No nie jest.
Jest obrzydliwe. Myślę, że jest tak zgrabnie połączone, że nawet byś się nie spodziewała. Nie uśmiechaj się tak.
Wiesz, co mogłaś zrobić? Mogłaś mi po prostu tą książkę podarować w, w białej jakiejś tej, żebym ja nie wiedziała, co to jest.
Tak. To prawda, ale jest na Legimi. <laughs> Jak ci się spodoba, to i tak kupisz.
A, no to chociaż tyle. Tak.
Ale uważam, że jest bardzo duża szansa, że Nikoli się spodoba, bo to jest książka, która jest uważana za najlepszą książkę Marty Bijan w ogóle.
To prawda, w ogóle też się spotykałam z takimi opiniami i też faktycznie się wielokrotnie spotkałam z tym, że nawet jeżeli się nie lubi książek tych młodzieżowych Marty Bijan, to że te duchy i coś tam, domy, domy i inne duchy e, są, są faktycznie lubiane.
Mhm. Mhm. Domy i inne duchy, tak, tak. <laughs> Tak, nawet nie warto jest w sumie opowiadać, o czym jest y, każde z tych opowiadań, ale pamiętam, że y, na mnie największe wrażenie zrobiło opowiadanie, które dotyczyło y, pracowniczki kina. Y, I ja potem przez jakiś czas miałam po prostu, ja cały czas mam żywy obraz w głowie tego, co się tam wydarzyło i ja widzę po prostu tę salę kinową, więc y, powodzenia.
Dobra, stoi, przeczytam. Stoi, będę czytała. To jak ty powiedziałaś o opowiadaniu, to ja teraz też powiem o, o opowiadaniu.
<laughs> Dobrze. O jest.
Opowiadaniach. Czytałaś to?
Oczywiście, uwielbiam to.
Ja nie pamiętam właśnie.
To było moje ulubio- to była moja ulubiona książka z opowiadaniami, za- zanim poznałam Domy i inne duchy.
Ale to chyba dawno. Okej, czy, ale ty to czytałaś w zeszłym roku? Nie, dwa lata temu.
Nie, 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 jeszcze, jeszcze wcześniej, tak.
Chyba w ogóle jeszcze trzy. Tak, bo to jest... Um, Grobowa cisza żałobny zgiełk została wydana w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Albo pod koniec dwudziestego. E, I to jest zbiór, nie tak jak tu jest napisane, tu jest błąd, bo tu jest napisane trzynaście opowiadań, tu jest dwanaście albo nawet jedenaście opowiadań.
A.
E, to jest taki błąd, pamiętam, że kiedyś byłyśmy z Izą na kaligrafii się uczyłyśmy, pamiętasz?
A, tak, to prawda.
I ja to powiedziałam pani i ta pani nie wiedziała, pani, która pracuje w Tajfunach, nie wiedziała, że tam jest błąd. W ogóle nie wiem, czy, czy do nich to dotarło, że, że mają tą e, literówkę, ale to jest najmniej istotna rzecz.
Mhm.
Chodzi o to, że mamy tutaj opowiadania grozy, które się ze sobą łączą, chociaż na początku tego nie widać.
Mhm.
I jak wiele osób podchodzi do opowiadań, że można to czytać, wiesz, jedno teraz, drugie jutro, tak ja uważam, że przy grobowym dobrze jest czytać na raz.
Mhm.
Że wtedy robi największe wrażenie ta książka.
Y, tak, tutaj się zgodzę. Mhm. Tak.
I jest faktycznie psychodela, jest dziwaczne.
Tak.
Niektóre są bardzo w ogóle takie, wręcz bym powiedziała trochę um, nie z tej ziemi.
Oj tak. Ja pamiętam do tej pory kształt marchewek <laughs> w jednym z tych opowiadań.
Ja, ja pamiętam opowiadanie o lodówce.
O lodówce?
O zamrażarce?
A ja pamiętam o panu, który robił torebki? Czy to były torebki?
Był.
Tak, tak.
Było takie coś, no. Jeszcze było, jeszcze Muzeum Tortur pamiętam też.
A tak, tak, ale my w ogóle pamiętamy inne rzeczy z tej książki.
Tak, ale ja bym w ogóle ją sobie chciała jeszcze raz przeczytać, bo ja pamiętam, że jak ja ją skończyłam, to ja miałam takie jedno wielkie wow w głowie.
E, tak, to prawda.
No, a tak.
Kopara opadła.
I z takich opowiadań jeszcze mogę wspomnieć w sumie tak przy okazji, że Gąsienica jest bardzo... Pod... Nie wiem, czy ty Gąsienicę w końcu czytałaś.
Tak, czytałam.
Czytałaś. Tam są, tam jest, tam są trzy takie dziwne opowiadania, które są dziwne i dobre, znaczy dla mnie dobre pod tym kątem, że mi się one... Um, mnie one nie obrzydzają, bo na przykład Przeklęty Królik mnie obrzydzał.
Mhm. No właśnie nie czytałam go głównie z tego względu, co o nim mówiłaś.
Bo tam jest pierwsze opowiadanie w ogóle Przeklętego Królika, jest bardzo obrzydliwe. Jest po prostu obrzydliwe.
Mhm.
Jak ja komukolwiek, kto nie będzie tego czytał, opowiadam, o czym jest to opowiadanie, to wszyscy mówią, nie, jest obrzydliwe.
Okej. Czyli nie jest osobliwe, tylko jest obrzydliwe.
Ono jest dosłownie obrzydliwe.
Okej, dobra.
Ono jest ciekawym zamysłem i jest w ogóle zamysłem, który Adam mi mówił, że jest chyba z gry jakiejś, czy z jakiegoś filmu, że on to już zna, jakby ten motyw, który tam jest.
A, okej.
Um, ale jest dla mnie po prostu pamiętam, że nie to, że ja jestem jakaś pruderyjna, żeby ktoś sobie nie pomyślał, e, po prostu to było dla mnie too much.
A, okej.
To, to, było, to było ważne i dobrze, że taki głos jest, ale było dla mnie too much.
Mhm. Okej, dobra, to teraz mnie zaciekawiłaś. Nie byłam przekonana, ale jednak.
Nie, ja myślę, że to by się spodobał mimo wszystko ten Przeklęty Królik, bardziej niż mi po prostu.
A. Mhm. Okej, no mój próg jest chyba trochę w innym miejscu zdecydowanie.
Jest inny. Tak, jest, jest, też mi się tak wydaje.
No. Dobrze, to wracamy do mojej listy w takim razie i to też jest świeża rzecz, którą ja przeczytałam ostatnio i nawet napisałam Nikoli.
Wiem. Domy, coś tam, dom.
Dom Pożądania.
Tak.
Domy, inne duchy i Dom Pożądania.
E, dodałam sobie do T B R-u.
Widziałam.
No.
<laughs> To, co ta książka robi, to jest... To, to, to jest bardzo dziwne. Ja ostatnio jak nagrywałam film, zresztą to jest poprzedni film na kanale, więc możecie sobie zobaczyć, gdzieś tutaj wam podlinkuję. W bardzo dużym skrócie. To jest historia głównej bohaterki Marion, która mieszka w takim mieście, no powiedziałabyś, że to jest taka zatęchła dziura. Pracuje jako służąca, jej brat jest chory, dodatkowo no, stosuje wobec niej przemoc, też pije, więc no jej sytuacja życiowa jest taka, no można powiedzieć, no na skraju, ona żyje w nędzy. No i okazuje się, że w tym świecie istnieje taki zawód, jakim jest krwiopanna. I krwiopanny w niektórych kręgach jest nawet uważane, że ten zawód jest gorszy niż jakbyś była um, nierządnicą, bo w filmie powiedziałam, źle powiedziałam cudzołożnicą, nierządnicą.
Nierządnicą.
E, I ich zawód polega na tym, że one są wysyłane na północ i służą panom z północy, oddając swoją krew, ponieważ y, mówi się, że krew jest antidotum na różne choroby i tak dalej, i tak dalej.
Tak myślałam. Okej.
Więc z jednej strony to jest y, krytyka wyższych sfer i tego przepychu, i tej władzy, i tego wszystkiego.
Mhm.
Z drugiej strony to jest bardzo taka sensualna książka w pewnym momencie i mimo, że tam nie ma scen spicy, żadnych erotycznych, to ja dosłownie <laughs> siedziałam I byłam w ciężkim szoku, zwłaszcza że to są takie... Mm, to nie jest hetero wątek.
Okej.
Więc to jest tym bardziej ciekawe. A później na dodatek wchodzi motyw body horroru.
Co to znaczy?
Yy, horror opierający się o ciało, wszystko to, co się dzieje z ciałem.
Ciało. A, myślałam, że body, że body takie body jak ziomek.
Nie, nie, nie. <laughs> Nie, body w sensie, że ciało. Yy, więc horror związany z ciałem.
Okej. Okej.
Więc to wszystko łączy się w taką bardzo dziwną całość. Dodatkowo jest napisane tak, że no ja dosłownie usiadłam i przeczytałam. Więc też yy, fajnie, że dodałeś sobie na T B R.
Dodałam, no. Jestem, jestem bardzo ciekawa tej. Ona chyba nie jest długa.
Nie, trzysta dwadzieścia stron około.
A, no to tak, to tak znośnie.
Niestety nie ma audiobooka, yy, ale chciałabym, żeby więcej osób mówiło o tej książce, bo to jest ta sama autorka, która napisała Godzinę Wiedźm.
Mhm.
Ja Godziny Wiedźm nie czytałam, ale mam nadzieję, że będzie jej kolejna książka, bo już została zapowiedziana za granicą. U nas jeszcze nie.
Nie wiem, czym są godziny wiedźm.
Na pewno gdybyś zobaczyła okładkę, to byś poznała.
To bym wiedziała. Okej. Nie mam nic, czym bym się wpasowała do tego, co mówiłaś w tym momencie, więc powiem o Zielonej Mili.
O, tak! Ale to jest bardzo dobry temat.
E, to jest, to jest dosyć ciekawe i bardzo żywe przeżycie w moim e, życiu. <laughs> Dlatego, że ja nigdy nie oglądałam filmu. Ja w ogóle... Ja wychodzę z założenia, że najpierw książka, później film. Um, chyba że coś mnie nie interesuje, no to wtedy nie mam z tym problemu. No i tą Zieloną Milę cały czas tak odkładałam, bo chciałam, wiedziałam, że chcę na pewno przeczytać książkę, wiedziałam, że chcę też obejrzeć film, wiedziałam też, że film jest bardzo ciężki.
Mhm.
Wiedziałam też, że to jest książka Kinga. I w tym momencie jakby zaczęły się robić schody, bo ja mam z nim trudną relację, to kiedyś był mój ulubiony autor, już nim nie jest ze względu na to, że wydarzyło się to e, i to, to po prostu uważam, że jest całkowicie...
Wydarzyło się to. <laughs>
Znaczy...
Czytałam opinię spoilerową Nikoli, ponieważ wybierałam sobie pierwszą książkę Kinga, którą chciałabym przeczytać. Zresztą jak powiedziałam mojej przyjaciółce Julce, co było w twojej opinii spoilerowej i jakie tam są sceny, to ona <laughs> zaczęła to czytać.
Mhm. Oh no!
A moja Julka nie czyta książek.
E, to znaczy tak, to jest, to ona, to jest dobra książka, ona jest... No nie, to nie jest dobra książka. To jest książka, która ma fajny pomysł, ona jest ciekawie poprowadzona, ale to, co tam jest dotyczące wątku tych dzieci, dla mnie jest totalnie out. Ona mi po prostu przekreśliła Kinga na zawsze.
Okej.
No i dlatego też za tą Zieloną Milę się nie mogłam zabrać. No ale Adam chciał bardzo obejrzeć film, więc razem z nim zaczęłam słuchać audiobooka. I e, ten audiobook przez, znaczy w ogóle książka też, przez cztery pierwsze godziny jest... Ja nie wiedziałam, do czego to dąży. Po pierwsze, ja nie wiedziałam, dlaczego cały czas się kręcimy wokół tematu zapalenia e, układu moczowego.
Mhm.
Nie rozumiałam totalnie tego, w szczególności, że tego jest naprawdę dużo na początku.
Okej. Mhm, mhm.
E, nie rozumiałam, o co chodzi z tą myszą.
Nie wiedziałam w ogóle, po cholerę jest tam ta mysza. E, w ogóle wątek myszy dla mnie jest dosyć ciekawy, bo e, mam wrażenie, że wątek myszy pojawia się tylko w takich książkach, które złamą ci później serce. Tak jak Kwiaty dla Algernona, nie?
Tak. Myszy i ludzie.
No, jak myszy i ludzie, dokładnie. Po prostu...
Jest aż mam łzy, dobra, no.
Ale y, ja jakby nie wiedziałam, do czego to dąży i tylko wystarczyło mi, że Adam mi powiedział, że to będzie miało sens i że to się wyjaśni. Więc y, postanowiłam, że pójdę dalej. No i jak później doszłam do sceny y, z Francuzem, to myślałam, że się popłaczę na paznokciach. Miałam, po prostu siedziałam i miałam praktycznie łzy w oczach. Um, później, jak już poszliśmy dalej z fabułą, to jakby dla, mam wrażenie, że dla każdego dorosłego czytelnika jest oczywiste, jak to się kończy.
Mhm, mhm, tak.
Um, bo to nie jest taka książka, która by miała, książka i film, które by miały zaskakiwać czytelnika. Absolutnie o to w tym nie chodzi.
Ty wiesz po prostu.
Tak, ty wiesz i ty rozumiesz, dlaczego to jest. Jedyna rzecz, która mam wrażenie, że nie jest zaznaczona w filmie, a jest zaznaczona w książce, to problem rasowy.
Mhm.
Bo w książce jest to trochę bardziej poprowadzone, to znaczy... Widzisz?
Tak, widzę.
E, to znaczy jest e, trochę bardziej pociągnięte i też no jakby tam bardziej gramy tym, że to jest rok, lata trzydzieste zeszłego wieku.
Aha, okej.
W filmie tak tego nie ma.
Mhm.
Mm, rozumiem też, z czego to wynika, no bo też nie, nie wciśniemy wszystkiego w dwu i pół godziny film. Ale jest to taka książka, którą wiele osób się pytało, czy warto czytać, jeżeli się zna film. To ja i tak uważam, że warto, bo tak jak no mam problem z Kingiem, tak uważam, że napisał jedną z najlepszych scen, którą jest właśnie scena z Francuzem.
Mhm. Mhm. No ja nie czytałam Zielonej Mili, ale znam film i oglądałam go jako zdecydowanie dużo za młoda osoba, bo...
Mhm. Wszyscy tak mówią.
<laughs> Ale tak było, tak było.
Wszyscy!
Ale to ja pamiętam, że ja też na tym filmie płakałam, bo oglądałam go na szczęście z moją mamą, więc...
O dobrze, że miałaś kogoś, kto ci wytłumaczył.
Tak, tak, tak. Ale no na pewno będę chciała też przeczytać książkę. Przede mną myślę na pewno tej jesieni Miasteczko Salem.
Ja nie wiem, o co chodzi z tym miasteczkiem Salem, ale wszyscy o tym tak mówią, że to jest takie super, takie fajne i w ogóle każdy każdemu to poleca. I ja tak, ja, ja...
W sensie mnie jedynie zachęciło to, że wampiry.
Wampiry.
I teraz to jest moja faza, w której ja jestem. Nie będę czytała Zmierzchu, ale nieważne.
Tylko tych wampirów tam jest praktycznie nic.
Plus to jest jakby klimat małomiasteczkowy, a ja lubię, jak się zamyka po prostu ludzi w jakiejś społeczności. I to jest ten wątek, który mi, który mi siedzi.
No tak, to to tam jest. Bo te wampiry to, to, to tam nie sięgajcie po to z myślą, że to będzie Zmierzch.
Nie, w sensie ja się nawet tego nie spodziewam. Tak samo sięgałam z myślą taką po Dom Pożądania. Tam wcale jakby motywu stricte wampirycznego nie ma, tam jest po prostu motyw picia krwi i to jest takie, <laughs> takie trochę metaforyczne, można powiedzieć.
Okej.
I teraz w sumie jak tak sobie myślę, Wszystko dobrze Mony Ewot. To jest jedna z tych książek, o której ja bardzo chciałam powiedzieć, bo mam wrażenie, że w ogóle ona przeszła trochę tak, nie wiem, bez echa w porównaniu do Króliczka, a uważam, że kompletnie niesłusznie.
A, okej. Bez echa, nie tak jak króliczek. Mhm.
A z racji tego, że to jest troszeczkę oparte o wątek akademicki, to uznałam, że to tutaj wkleję, bo wszystko, co w ogóle związane właśnie z, z Dark Academia, znaczy mówi się, że to jest niby Dark Academia, ale ja tak nie uważam.
Dark Academia.
Ogólnie...
Izunia ma film na, przepraszam, Izunia ma film na kanale o y, Wszystko Dobrze. Zapraszamy do obejrzenia vloga.
Prawda. <laughs> Pra- zapraszam. E, tak, ale jeśli chodzi o Wszystko dobrze, ja tej książce też dałam pięć gwiazdek. I na pewno jeżeli odbiliście się od twórczości Mony Ełot po Króliczku i uznaliście, że to jest już y, za mocna psychodela i to nie jest kompletnie dla was, to Wszystko dobrze wciąż ma troszeczkę motyw...
Ja mogę tepnąć.
No właśnie. E, Wszystko dobrze wciąż ma motyw, który lekko zahacza o realizm magiczny, ale w dużej części ym, skupia się to ponownie na cielesności. Też powiedziałabym, że tu jest taki wątek trochę body horroru, ale może nie aż tak bardzo drastyczny jak w przypadku Domu Pożądania, bo myślę, że na Domie Pożądania ja musiałam odłożyć, jak zobaczyłam jedną rzecz, w sensie jak przeczytałam jedną rzecz, więc myślę, że ty tym bardziej. E, ale jeśli chodzi o Wszystko dobrze, to to jest ogólnie historia bohaterki, która była kiedyś aktorką, uległa bardzo poważnemu wypadkowi, spadła ze sceny i od tego czasu no, fizycznie bardzo mocno nie domaga, wszystko ją boli i to jest bohaterka, która dosłownie od pierwszej sceny e, mówi wam, jak jest jej źle, jak wszystko ją boli, jak ona żyje w bólu, ile to ona leków nie musi brać.
Tak. Mhm.
I pierwsza scena to jest dosłownie ona leżąca na podłodze i analizująca, że ten śnieg jej wpada przez okno i w sumie to niech on sobie wpada, bo i tak nic ją nie obchodzi, więc to jest ewidentnie bardzo zaburzona osoba. Plus to, co mi się bardzo podobało, to to, że ona jest bardzo fajnym obrazem obsesji na temat tego, że wszyscy ludzie dbają na jej życie.
Mhm. Okej.
Więc to też jest bardzo ciekawy, ciekawy obraz do oglądania po prostu i uważam, że to też jest bardzo angażująca książka i ona na pewno nie zrobi czegoś takiego, jak zrobił Króliczek na końcu, że ty nie jesteś w stanie tego logicznie wytłumaczyć. Po prostu nie jesteś w stanie.
Mhm.
Tutaj nawet jeżeli nie byłoby tego wątku nie paranormalnego, tylko właśnie tego takiego realizmu magicznego, to myślę, że ta książka siadłaby tak samo bardzo, bo on nie jest aż taką dużą częścią tej książki. Ja dałam pięć gwiazdek i to jest jedna z moich ulubionych książek tego roku.
E, ja chciałam powiedzieć coś na temat spadania ze sceny, że e, siostra Adama jest aktorką i też gra w teatrze.
Mhm. Mhm.
I mają, ma jeden teatr, gdzie jest e, suflerka, jest otwarta. I bo dosłownie oni tańcząc, bo mają, tam są sceny taneczne, no to, to jest teatr muzyczny, e, muszą patrzeć, żeby tam nie wpaść, bo ktoś tam kiedyś wpadł.
Mhm.
W trakcie spektaklu, znaczy chyba w trakcie próby, nie spektaklu. E, więc pół biedy, że na szczęście tyle, ale e, oni mają właśnie, te, też jest zawsze, Adam się, Adam zawsze o tym myśli, że boi się, że ktoś tam spadnie, bo to dosłownie wygląda, jak patrzysz z góry gdzieś wyżej, jakby oni tam mieli zaraz paść.
Mhm. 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 O bo...
Więc to wcale nie jest takie zabrane z, z, z nieba to o tym spadaniu i robieniu sobie krzywdy.
Aha, aha. Y tak, ale to jest w ogóle bardzo duży mm, motyw tej książki, bo no tak naprawdę od tego wypadku całe jej życie się zmieniło pod tym względem, że ona nawet już w tych wszystkich lekarzach, fizjoterapeutach, ona już nawet w nich widzi to, że oni specjalnie robią tak, żeby ją bolało jeszcze bardziej.
Mhm.
I to, co ma jej pomóc, ona sobie poniekąd trochę wmawia, że jest gorzej, że to nic jej nie pomaga w żaden sposób.
Ojej.
I bardzo fajny jest motyw, w którym troszeczkę Tutaj wchodzi ten realizm magiczny, w którym trochę jej się zmienia i nagle ten ból jej troszeczkę ustępuje i ona z takiej osoby, która dosłownie jest na skraju tak naprawdę życia, załamania nerwowego i po prostu właśnie obsesji na tym, że wszyscy, wszyscy chcą, żeby ona, żeby coś jej się stało, ona nagle się zmienia w osobę, która, wiecie, ona jest lekka jak piórko, ona się czuje po prostu tak i to jest przerażające, bo to są takie dwie skrajności, które są zestawione dosłownie obok siebie i mm, uwielbiam tę bohaterkę.
Mhm. Mhm.
No jest okropna, jest, jest tragiczna, ale ja ją uwielbiam.
Okej.
I zrobiła na mnie bardzo duże wrażenie.
Fajnie. E, to dobrze, że w ogóle powiedziałaś o takiej książce, bo bardzo idealnie to pasuje do, e, <laughs> do kolejnej, którą ja wybrałam.
O!
E, Mój rok relaksu i odpoczynku. To faktycznie jest książka, która mam wrażenie ze słuchu, bo tak jak tutaj Iza zaznaczyła, ja nie czytałam jeszcze tej, tej książki Monet Ewart, w ogóle Króliczka też jeszcze nie czytałam.
Mhm.
E, ale mamy tutaj Mój rok relaksu i odpoczynku, czyli historię kobiety, która na rok postanawia iść spać. Postanawia zostawić swoje życie, e, powyjmować po prostu z apteki i od lekarki e, tyle leków e, tutaj już psychotropowych, mm, żeby móc ciągle spać.
Mhm.
Móc po prostu się tylko budzić i brać kolejną tabletkę, żeby móc iść dalej spać. I trochę na tym się skupiamy w tej książce. To jest książka, którą ja tutaj chciałabym zaznaczyć, że to jest powieść dla osób dorosłych i powiedziałabym, że nawet takich dwadzieścia plus, bo ona w niepowołanych rękach może dużo krzywdy zrobić, bo tak się nie da zrobić, jak jest tutaj.
Okej.
Tutaj jakby to też jest elementem realizmu magicznego, że główna bohaterka idzie spać i nie potrzebuje do życia jedzenia, nie potrzebuje do życia nic takiego innego, co jest naszymi fizjologicznymi potrzebami.
Mhm. Aha.
Nie da się tak pójść spać, jak ona tutaj robi.
No tak.
E, I ona tak naprawdę, no my po pierwsze obserwujemy, jak ona do tego dochodzi. Trochę też dowiadujemy się, co do tego doprowadziło, że ona postanawia w taką stronę, żeby jej życie poszło. Um, ale w ogóle, no tak jak mówię, ona może dużo krzywdy zrobić. Tym wątkiem też jakby jak to się stało, że ta lekarka tyle leków wypisywała. W, w Polsce to już jest niemożliwe.
Mhm.
Um, zaznaczam, bo weszła w zeszłym roku ustawa mm, dotycząca tego, że lekarz zanim wypisze lek psychotropowy lub y, lek mm, lub narkotyk, to musi wcześniej sprawdzić, czy upłynęło trzy czwarte okresu czasu od poprzedniej recepty.
Mhm.
Czyli jeżeli wydaje ci lek na sto dwadzieścia dni, to dopiero za dziewięćdziesiąt powinien ci wypisać. On może oczywiście wypisać, ale powinien się trzymać tego, że te dziewięćdziesiąt dni.
Okej. Mhm.
E, także trzy czwarte okresu czasu właściwie. Ale maksymalne to jest sto dwadzieścia, więc dziewięćdziesiąt.
Mhm.
Wiesz co?
Ja.
No, e, także y, tak jak mówię, no w Polsce to nie do końca wychodzi, ale to też jest rok dwutysięczny, więc y, Nowe tysiąclecie, nowy rok, nowa ja.
<laughs> Mhm. <laughs> Bardzo pozytywna książka, zdecydowanie.
Ona jest, ona jest dziwną książką, to znaczy to jest taka książka, że ja nie, nie bardzo wiedziałam, jaką ja mam relację z nią, kiedy ją skończyłam, ale ja bardzo często do niej wracam myślami.
Mhm. Mhm. Okej.
Uważam, że jest bardzo istotną książką.
Okej, a teraz pytanie ode mnie, bo ja nie czytałam tej książki, w sensie chyba ją mam, nie wiem, czy jej nie sprzedałam, bo na pewno ma e-booka.
Mhm.
Nie jestem pewna. Nie dam sobie ręki uciąć, bo uznałam, że jeżeli ma...
Okej. Ona ci się spodoba.
Znaczy, domyślam się, bo ja ogólnie lubię takie książki. Jestem ciekawa... <laughs> Tak. Jestem ciekawa, jak z tematem romantyzowania tego.
Mm, właśnie i tutaj wchodzi to, co ja powiedziałam na początku, że w niepowołanych rękach może to być odebrane jako rom- romantyzowanie.
Odnośnie wieku. Romantyzacja. Okej.
E, I dlatego jakby tutaj zaznaczałam to tak wielokrotnie na kanale, żeby po to nie sięgały młode osoby, nawet jeżeli uważają, że są do, do, doświadczone, e, życie ich przetyrało.
Mhm.
Nie, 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 nie. Po prostu nie.
Okej, okej. Okej. Ja uważam, że ja na przykład dopiero teraz mogłam czytać tę książkę. W sensie w latach poprzednich mojego życia uważam, że ym, nie mogłabym jej odebrać dobrze. Teraz już jak jestem po pewnych rzeczach, to na pewno będzie ona bardziej dla mnie.
Mhm. Tak. Wiedząc, co się wydarzyło w twoim życiu, zgadzam się.
Tak, o, widzicie, więc macie potwierdzenie nawet od, y, od pani magister doktor Buk. Ja tak zawsze przedstawiam Nikolę w ogóle mojej mamie.
Tak? O Jezus.
No, mówię, mówię pani ma- magister doktor Buk.
O Boże.
E, ja sobie tutaj w ogóle bardzo dużo książek wypisałam, tak żebyśmy się nie, ym, nie zdublowały.
Okej.
I w sumie mam tutaj dwie książki, o których bardzo chciałabym powiedzieć, ewentualnie powiem u ciebie na kanale, bo obie czytałyśmy te książki.
Dawaj.
I ja bym chciała zrobić po prostu comeback, bo to była jedna z pierwszych książek, które ja czytałam w ogóle, ym, chyba nawet to było z twojego polecenia, to jest bardzo możliwe, słuchajcie, ja w ogóle...
Myślałam, że powiesz o zrzędusiu na święta. To była... Na pierwszym spotkaniu moim z Izą czytałyśmy Zrzęduś...
Yy, z rzędu, z...
Zrzędus? Zrzędus.
tak, z rzędu.
Y...
E, taki Grinch, w sensie to wydaje Świetlik, e, jak zepsuć święta i tak dalej, tak, to było nasze pierwsze spotkanie, ale nie, to świąteczne książki.
Tak. Tak, coś takiego.
Nie, ym, e, <laughs> Chodzi mi głównie o motyw tego, że Nikola była pierwszą osobą, którą obserwowałam w Bookmediach i to był ten okres dwa tysiące dwudziesty pierwszy i ja wtedy w większości czytałam książki z polecenia Nikoli i też kupowałam, to też jest ciekawostka, kupowałam pierwsze moje książki, nawet pamiętam które, Portret Doriana Greya i Paxa, w księgarni, której już nie ma i którą ty wrzucałaś na kanał.
Dlatego ja takie, o czym, dlaczego na jesień?
Nie wiem, czy był odcinek um, ulubionych książek księgarzy.
Mhm.
To jest księgarnia na Nowym Świecie. Tu masz, tu idziesz na Starówkę, tu idziesz na Nowy Świat, a tutaj za tym budynkiem była...
A, wiem, y, Boże, p, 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 y, tak, była, była w y, ulubionych książkach księgarzy.
Y, tak, tak.
O matko, to było z y, opowiadania polskiego Bolesława Lema? Nie Lema. Jakiegoś innego polskiego poety i pisarza.
Tak.
No, to była, to była nazwa własna. Oj, nie przypomnę sobie teraz nazwy.
Y, nie pamiętam. No możliwe, że znajdę u Nikoli na kanale, jeżeli znajdę, to wam napiszę, ale pamiętam, że tam kupowałam w ogóle moje jedne z pierwszych książek i zresztą zabrałam tam moją mamę.
Mm.
Ale wracając do meritum, bo w ogóle się odkleiłam totalnie.
Mhm.
Jedną z pierwszych książek, które czytałam na samym początku, jak w ogóle zaczęła się moja przygoda z czytaniem w dorosłym życiu, to był Cień wiatru Zafona.
To jest bardzo dobra książka, żeby o niej tutaj wspomnieć.
Nie, to prawda, tak uważam. Ja w ogóle nie kontynuowałam w ogóle przygody z tą serią, ale to jest spowodowane tym, że Gra Anioła podobno jest najlepsza, to jest chyba drugi tom.
Przez... Przeze mnie tak uważana, ale ogólnie ludzie nie uważają, żeby Gra Anioła była lepsza.
I ja ją zaczęłam i nie udało mi się jej skończyć.
Bo Gra Anioła jest bardziej odrealniona.
E, tak.
Ona jest bardziej odrealniona, ona trochę mniej ma takiego sensu, um, sensu po prostu. E, natomiast mam wrażenie, że dla wielu osób Cień Wiatru to jest właśnie taka książka, która coś z książkami wywołuje, bo ja Cień Wiatru, e, ja mam akurat mój z Antykwariatu Grochowskiego, ale każdą kolejną, czyli Grę Anioła, Więźnia Nieba i Łańcuch, Labirynt.
Nie, Labirynt. Y...
Labirynt nie, ale te dwie kupowałam w księgarni, której też już nie ma.
Aha.
E, księgarni w Czechowicach-Dziedzicach na Lesisku. E, dlatego, że właściciel, który ją prowadził, e, on uwielbiał Zafona.
O. Mhm.
Oni uwielbiali wszyscy Zafona, całą rodziną uwielbiają Zafona, wszyscy czytają Zafona.
Mhm.
E, I pamiętam, że po prostu wtedy przyjechałam, to była pandemia i, i akurat księgarnie nie były zamykane. Pamiętasz? Bo to był ten taki moment, że księgarnie nie zamykali i pamiętam, że pojechałam specjalnie po tego Zafona.
Aha, tak, to prawda. Mhm, mhm. No, ja czytałam właśnie tylko... Nie, jeszcze czytałam Marinę, ale o Marinie mówiłam chyba rok temu na kanale.
Inna całkiem.
Ale jeśli chodzi o Cień Wiatru, to ja miałam chyba o tyle dobrze, że oprócz tego, co mówiła o niej Nikola, jeśli chodzi o klimat i jakąś taką wstępną fabułę o tym, że ym, ojciec zaprowadza małego chłopca do, y, na cmentarz zapomnianych książek i tam mówi, wybierz sobie jedną książkę i ta książka będzie definiować całe twoje życie.
Tak.
Ja wiedziałam tylko tyle i y, ja dosłownie pamiętam tę książkę do teraz. Ona tak bardzo jakby zmieniła moje... Ona chyba wtedy sprawiła chyba, że ja się zakochałam w czytaniu. Tak na serio. To była, to była pierwsza książka, w której ja sobie zaznaczałam fragmenty. Pierwsza ever. Mam chyba ze dwa znaczniki tam.
Ojej!
Ale pamiętam, że była cudowna. To była pierwsza też taka gruba książka, którą ja rzeczywiście przeczytałam, bo to było chyba ponad pięćset stron. No, na tamten czas, no to było to długie.
No jest długa. Nie, no jest długa dalej.
Więc ja mam ją cały czas w sercu i chyba nie ma drugiej takiej książki, którą kojarzyłabym z tym okresem takim jesiennym, bo ja wtedy właśnie na jesieni zaczęłam tak naprawdę czytać.
Ja ją czytałam, pamiętam, w marcu, jak wybuchła pandemia, dlatego że to była książka wybrana mi do Wy wybieracie. Ja czytam razem z Przemianą z wiatrem.
O.
Bardzo dobrze wspominam tamtego vloga, bo to był e, okres, kiedy zaczęła się pandemia e, i ja pojechałam z, stąd, z Warszawy, pojechałam do domu rodzinnego i tam zostałam na, miałam zostać na tydzień, zostałam na trzy tygodnie. E, I o ile jakby powrót do domu na tak długo był dla mnie trudny i ciężki, e, to dobrze wspominam właśnie tamten okres czytelniczo, bo ja wtedy po prostu zapomniałam o studiach. A drugi rok był dla mnie bardzo, no makabryczny był dla mnie drugi rok na studiach.
Mhm.
Więc y, dla mnie Cień Wiatru też jest bardzo wyjątkową książką. E, jest również wyjątkową książką dla Wojciecha Żołądkowicza, bo to był jego pierwszy audiobook.
Jezu, to zrobiło się w ogóle tak <laughs> sentymentalnie, że...
Sentymentalnie bardzo, ale wszyscy mają jakiś sentyment do tej książki.
No, to prawda, to prawda.
Ja jak usłyszałam, że Zafon nie żyje, to ja się popłakałam.
Ale ja pamiętam, że przeczytałam właśnie z tyłu chyba książki, że on zmarł w ogóle.
I to blisko.
I to był pierwszy moment, w którym ja sobie pomyślałam, kurde, to mógłby być jeden z moich ulubionych autorów i ja go nigdy nie spotkam, no bo, no bo nie mam takiej możliwości.
Tak. Tak. No.
Ja byłam wtedy zdewastowana totalnie, ale teraz w sumie jeśli chodzi o jakby samą książkę, przyszło mi jeszcze do głowy, że um, patrząc na to, że tam jest troszeczkę taki wątek, który też łączy bardzo dużo postaci na przestrzeni lat, to pomyślałam, że ten taki mały skrawek tego to jest trochę taki hrabia, ale w takiej mniejszej skali troszeczkę.
Tak, tylko one mają inną ciężkość.
Y, tak, to prawda.
No, no. Cień wiatru, ja muszę sobie wrócić do tych książek. Labirynt duchów jest całkiem inny. Um, najbardziej taki um, detektywistyczny. Te dwie pierwsze jakoś tak mocno ze mną rezonują.
Więc y, dobra, ja chyba dodam, y, dlatego chciałam o niej tutaj, tutaj powiedzieć, ale chyba dodam ją sobie jednak do T B R-u i do niej wrócę po prostu.
Rzadko o nich mówię. Ja chyba też. Ja chyba też. Audiobooka sobie puszczę. Chciałabym posłuchać, jak Wojciech Żołądkowicz czyta po raz pierwszy w swojej karierze.
O. O.
Lektora oczywiście.
Tak, tak, to prawda. Ale w ogóle cieszę się, że tak y, zakończyłyśmy, bo chyba jesteśmy każda z nas po czterech książkach i zrobiło się tak miło na sam koniec.
Tak. O, tak ojej.
No dobrze, moi drodzy, jeżeli u mnie byliście pierwsi, to zapraszam na część drugą u Nikoli. Jeżeli u Nikoli byliście pierwsi, to ym, koniec części drugiej. Dziękujemy wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że będą kolejne filmy z Nikolą jeszcze niebawem. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku. Dziękuję wam za oglądanie.
Pa, pa!
Cześć!